Ciapek, myślisz, że masz styl? To jest żart, ziomek, w życiu nic nie zrobisz, siedząc z joystickiem jak z chujem w ręce. Na boisku strach wyjść, więc zostań w domu, pizdo. W FIFA jesteś królem, a w życiu tylko kłopotem. O, Ciapek, chłopaczek bez formy, nie wyjdziesz na świat, bo w dupę chuja wsadza ci duży brat. W piłce nożnej zero, w fifie mistrz to chyba jakiś żart. Zamiast dziewczyny szukasz jakiejś wirtualnej gry. Hentai J P G, spermę ładujesz w mokrą skarpetę, ale w prawdziwym świecie masz tylko wstyd i nędzę, ziom. Na tym stoi twój styl. Ciapek, myślisz, że masz styl? To jest żart, ziomek, w życiu nic nie zrobisz, siedząc z joystickiem jak z chujem w ręce. Na boisku strach wyjść, więc zostań w domu, pizdo. W FIFA jesteś królem, a w życiu tylko kłopotem. A teraz patrz na siebie, to ten sam chłopak, co na Discordzie rządzi, ale w realu to no good. Zamiast rozmawiać z dziewczynami, siedzisz w domu w gównie, podlizujesz się frajerom, myślisz, że w tym jest faza, głupcze. Otwórz oczy, weź się w garść, bo czas leci. Masz tu swoje piłki, ale w realu nie masz znajomych. Ciapek, zamiast podbić świat, wolisz narzekać. Nie chcę iść, nie chcę się bić, boję się dziewczyn. Skończ być przegrywem. Ty nie masz charakteru, w grze może i rządzisz, ale w życiu i tak wszyscy wiedzą, że jesteś tylko chujem, ciapek. Ciapek, myślisz, że masz styl? To jest żart, ziomek, w życiu nic nie zrobisz, siedząc z joystickiem jak z chujem w ręce. Na boisku strach wyjść, więc zostań w domu, pizdo. W FIFA jesteś królem, a w życiu tylko kłopotem. A teraz patrz na siebie, to ten sam chłopak, co na Discordzie rządzi, ale w realu to no good. Zamiast rozmawiać z dziewczynami, siedzisz w domu w gównie, podlizujesz się frajerom, myślisz, że w tym jest faza, głupcze. Otwórz oczy, weź się w garść, bo czas leci. Masz tu swoje piłki, ale w realu nie masz znajomych. Ciapek, zamiast podbić świat, wolisz narzekać. Nie chcę iść, nie chcę się bić, boję się dziewczyn.
Skończ być przegrywem.
Ty nie masz charakteru, w grze może i rządzisz, ale w życiu i tak
Wszyscy wiedzą, że jesteś tylko chujem, ciapek.